A dziś będzie między innymi o plotkach na temat zespołów, które miały przekroczyć limity budżetowe w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim. Będzie o tym, co porabia teraz Nicholas Latifi, bo w końcu wrócił z zaświatów. Będzie o Niku de Vriesie, który odniósł się w końcu do zwolnienia z ekipy Alfa Tauri. Będzie też o bezpośrednim porównaniu Carlosa Sainza i Charlesa Leclerca w wykonaniu ich szefa. Zapowiemy też sobie Grand Prix Węgier, więc tak jak słyszycie, sporo tematów, nie ma zatem na co czekać. Zaczynamy kolejny ósmy bieg. Partnerem ósmego biegu jest wypożyczalnia samochodów Odkryj Auto. Sporo dzisiaj tematów dla Was przygotowałem. Będzie jeszcze też o Verstappenie, który tam w wyścigu internetowym troszkę namieszał i zapytam się Was o opinię, ale wcześniej Wam też nagranie z tej sytuacji pokażę. Będzie o plotkach transferowych, o Christianie Hornerze, który wypowiadał się na temat Daniela Ricciardo już po zatrudnieniu go w Alfa Tauri. No, sporo tematów, więc słuchajcie, lecimy. Zaczynamy od zapowiedzi Grand Prix Węgier. Zupełnie inny tor niż tor, na którym kierowcy ścigali się ostatnio. Nitka, która premiuje samochody, które dobrze czują się po prostu w wolnych zakrętach. Nitka, która wymaga bardzo dużego docisku. No i nitka, na której wszystko wskazuje na to, że Red Bull oczywiście będzie czuł się bardzo dobrze, ale w ten weekend mamy pewną nowość i to jest duża ciekawostka. Będą nowe zasady kwalifikacji. Nie zmienią się jakby te główne zasady Q jeden, Q dwa, Q trzy, ale kierowcy będą mieli obowiązek jazdy w poszczególnych segmentach na poszczególnych mieszankach opon. Czyli upraszczając, w Q jeden będą jechali na mieszance twardej, w Q dwa na mieszance pośredniej, w Q trzy na mieszance miękkiej. I to jest obowiązkowe. Nie można w Q jeden sobie pojechać na miękkiej. Nie. Twarde na pierwszy segment, pośrednie na drugi i miękkie na trzeci segment. Kierowcy dostaną, znaczy samochody będą miały mniej opon do dyspozycji. Zwykle to jest trzynaście kompletów, teraz to będzie jedenaście kompletów. To może nam wpłynąć trochę na strategię, to może nam wpłynąć trochę na kwalifikacje, przez które zespoły będą musiały trochę inaczej przebrnąć, więc może być ciekawie. Może być ciekawie też dlatego, że niektóre prognozy zapowiadają deszcze na piątek i sobotę, a w niedzielę ma być lampa, więc jak się wybieracie do Węgier, to miejcie na to na uwadze i przygotujcie ze sobą naprawdę komplet solidny, jeśli chodzi o ubrania i na deszcz, i na gorąco, nakrycie głowy, woda, pamiętajcie. Dajcie też znać w komentarzach, ktoś z Was się wybiera na Węgry. Red Bull w ten weekend, słuchajcie, walczy o dwunaste z rzędu zwycięstwo jako zespół i to byłby rekord absolutny, bo kiedyś jedenaście zwycięstw miał McLaren, to było w jednym sezonie, a Red Bull, jeśli sobie zaliczymy Abu Zabi z poprzedniego sezonu, to jeśli wygra na Węgrzech, to może mieć dwanaście wyścigów wygranych z rzędu.
Ciekawy będzie w ten weekend, no bo słuchajcie, wraca Daniel Ricciardo. Ja wobec niego mam jednak spore oczekiwania.
Oczekiwania. Jakie macie oczekiwania? Kim jesteście, że macie oczekiwania? Oczekiwania może mój, mój trener, który poświęca całe swoje życie, mama, tata.
I moim zdaniem on od początku powinien tutaj naprawdę solidnie walczyć z Tsunodą. Ja wiem, że miał przerwę, ja wiem, że miał ostatnio gorszy okres, ale kurczę, to jest gość, który w pewnych okresach swojej kariery był na poziomie Maxa Verstappena, jeśli chodzi o wyniki w wyścigach. To był gość, który był lepszy od Sebastiana Vettela, gdy wszedł do Formuły jeden, więc no nie szukajmy wymówek, przynajmniej ja ich nie szukam. Daniel Ricciardo ma być szybki od początku, po prostu. Oczywiście nie będzie też dramatu, jeśli przez pierwsze dwa weekendy będzie gdzieś na poziomie Tsunody, powiedzmy, nie będzie go pokonywał, ale będzie gdzieś na poziomie, no ale z czasem jednak powinien się zacząć poprawiać. Nie przyjmę tutaj jako dobrego wyniku, w którym Daniel Ricciardo jest gdzieś daleko za Yukim Tsunodą, daleko jeśli chodzi o pozycję. Co do poprawek, Red Bull ma przywieźć poprawki, jakby nie byli szybcy wystarczająco, jeszcze coś dorzucą. Alfa Tauri też co ma mieć chyba coś nowego na swoim samochodzie. No i co, słuchajcie, sporo pytań przed tym weekendem. Gdzie będzie McLaren? Czy podtrzyma tę formę z Silverstone? Moim zdaniem, jeśli będą na szóstym, siódmym, ósmym, dziewiątym miejscu w kwalifikacjach, to i tak będzie dużo lepiej względem tego, co było na początku sezonu, bo tor na Węgrzech teoretycznie im zupełnie nie pasuje. Jeśli będą lepiej niż ten, niż te miejsca, o których wspomniałem, no to będzie naprawdę fantastycznie. Czy Aston Martin w końcu wróci do czołówki tak na stałe, bo gdzieś tam lawirują sobie, są raz z przodu, raz z tyłu, ale ostatnio byli bardziej z tyłu. Czy Ferrari powalczy z Red Bullem w kwalifikacjach, czy zbliżą się do nich w wyścigu? No i słuchajcie, czy Sergio Perez w końcu <laughs> awansuje do Q trzy, bo to przestaje być śmieszne, a Daniel Ricciardo się tam rozsiada w swoim fotelu i zaciera rączki. Yy, przypomnę Wam tylko, jak było rok temu. Rok temu Max Verstappen miał awarię w kwalifikacjach, wystartował z dziesiątego pola. Po drodze zdążył się obrócić, ale i tak ten wyścig wygrał. A George Russell wtedy stał na pole position. To tak przypomnienie tego, co było w roku ubiegłym. Słuchajcie, przechodzę do kolejnych tematów. Zaczynamy sobie teraz ten kolejny segmencik mojego wspaniałego ósmego biegu od Nicolasa Latifiego, który wrócił do żywych, który przez ostatnie miesiące w ogóle się nie odzywał w mediach społecznościowych, nie odpisywał na żadne też zapytania ze strony dziennikarzy, ale w końcu powiedział, co się z nim dzieje. No i dzieją się rzeczy ciekawe, bo Nicolas Latifi, słuchajcie, idzie w naukę i w ostatnich miesiącach przygotowywał się do tego, żeby dostać się na studia biznesowe, czyli studia M B A. No i dostał się na te studia, dostał się do szkoły w Londynie. Mówi, że miał taki plan zawsze, chciał mieć takie właśnie wykształcenie. No i teraz się udało. Mówi, że przed nim bardzo ciężkie oczywiście miesiące, lata pracy, zanim też ciężkie miesiące, bo trzeba było do tego wszystkiego się przygotować. No i co, no idzie w biznes, no to, to trudno się dziwić, wyników w wyścigach Formuły jeden jakichś super nie było. Było to siódme miejsce na Węgrzech zresztą, ale w, w dość specyficznych okolicznościach. No w każdym razie Nicholas Latifi teoretycznie nie wyklucza powrotu do ścigania, mówi, że no nie, no to nie zamykam tego rozdziału całkowicie, ale jego tata jest jednym z najbogatszych Kanadyjczyków. Przyszłość w biznesie przed Nicolasem Latifim otwiera bardzo szerokie wrota, więc no nie oszukujmy się, no nie, nie będzie jeszcze jakimś wielkim kierowcą wyścigowym. Wielkim kierowcą wyścigowym jest za to Max Verstappen, ale czasami ma pewne momenty, w których się gotuje. No i tak było, słuchajcie, w takim wyścigu sim racingowym. Dodajmy, że Max, ostatnio też w wywiadach o tym opowiadał, kiedy tylko ma wolną chwilę, to co robi? Ściga się przez internet z innymi ludźmi. Po prostu upala ile może w iRacing, bardzo dużo czasu na tym spędza. Mówi, że świetnie go to odstresowuje, ale też jednocześnie trochę mu daje w kontekście ścigania. Ściga się głównie na platformie właśnie iRacing, no i ostatnio na tejże platformie iRacing był taki wyścig, nazwijmy to pokazowy, charytatywny. Tam ten wyścig nawet miał taką nazwę e, związaną z, z tostem, nagrodą był toster i tam pięćset chyba dolarów na, na cele charytatywne. No ale w każdym razie rywalizacja była prawdziwa, pokazywana w, w internecie, streamowana, komentowana. No i Max Verstappen sobie w tym wyścigu jechał i słuchajcie, puszczę Wam teraz to z oryginalnym komentarzem. Zobaczcie, co się stało.
And will now try and close the gap, three and a half seconds up the road in front.
Oh, Max Verstappen and Sven Haase have had an... I, I thought Sven Haase was gonna go for it at some point, and they...
Oh my goodness.
And, well, oh dear, oh dear, that's... Oh no, red line have hit all each other.
And it's Verstappen that hits Pinto as Haase went deep and I think ran Verstappen into his teammate.
Two of them. Yeah, absolutely. Sven Haase and Max Verstappen are gonna have a fight if they were in real life anyway, because, uh, they were absolutely at each other. Side by side up the hill as well between Thompson and Kwiatkowski at the moment. That's uh, high risk, and they've made it work.
It, it's madness even up here. Rainer Talvar breaks away at the front. There's Maciejewski in the Drago racing car trying to send it up the inside, but three wide behind for a moment as Bonga gets the door slam shut on him.
Oh.
You've got Kwiatkowski that slid on through.
Oh!
Max Verstappen, I think, is making a statement, and it's gonna be ugly, that's for sure. Just give it a sec.
Oh, what are they doing now?
Just wait, just wait.
Well,
Here we go. There's the statement.
and there we go. Yeah, Sven Haase was uh, not the best friend of Max Verstappen after all of that. There was definitely a hole to go down there from Haase. This is definitely Haase's fault. Um, there's no doubt about that.
Seconds off of your race leader. Max Verstappen almost running into the back of Josh Thompson, but, I mean, he was committed. He knew what he was doing.
Uh, oh, you could say that's one word for it. Yeah.
There we are. That's. Uh...
No i teraz słuchajcie trochę backgroundu, trochę tła, bo to tło jest ważne. Wszystko zaczęło się od tego, że mm, Max Verstappen walczył z tym gościem Svenem Haase w ostatniej sekcji zakrętów przed wyjściem na prostą. No i tam ten Sven Haase myślał, że Verstappen go z tego toru trochę wywiózł, trochę wypchnął. Ale później się okazało, że Verstappen to miał trochę awarię sprzętu i przez to jakby taka sytuacja była. No ale ten pan Sven Haase, który też nie ma opinii najczyściej jeżdżącego kierowcy, stuknął lekko Verstappena, gdy dojeżdżali do pierwszego zakrętu na torze Spa. To widzieliście tam trzy samochody ekipy Maxa Verstappena, bo to jest jego ekipa, Team Redline. Poobracały się, no i Max Verstappen na tym stracił. No, Sven Haase trochę tak jakby chciał się zrewanżować za to wypchnięcie, które tak naprawdę wypchnięciem nie było, bo to była awaria. No ale też ten Sven Haase się zagotował. Co zrobił Max Verstappen? No zagotował się jeszcze bardziej. No i widzieliście, poszedł w tej pierwszej szykanie, poszedł prosto i w ogóle zobaczcie, jak komentatorzy od razu wiedzieli, co się stanie. Mówili, to nadchodzi, ten moment nadchodzi, zobaczcie, Max Verstappen idzie po to. No i poszedł, wypchnął tego gościa z toru dość tak bezceremonialnie. No i pojawiły się różne opinie na temat tego incydentu. Jedni mówią, że to przecież tylko gra, więc tego nie traktujemy poważnie. Inni mówią, że no nie, to jest mistrz świata, powinien dawać przykład. Bardzo, bardzo, bardzo jestem ciekawy Waszej opinii. Piszcie w komentarzach, jak my na to mamy patrzeć, czy no jednak trochę wstyd, bo to mistrz świata i mógłby się lepiej zachowywać i dawać przykład też innym chłopakom, którzy się ścigają, także tym młodym. Nie robimy takich rzeczy na torze, bo to jest karygodne zachowanie ogólnie, jeśli chodzi o tory czy wyścigowe prawdziwe, czy te internetowe. Takie rzeczy po prostu są srogo piętnowane i srogo też często karane. Moim zdaniem to z jednej strony pokazuje trochę charakter Maxa, który po prostu gotuje się i widujemy to czasami na torach wyścigowych. Zagotował się w Baku w sytuacji z Russellem, zagotował się kiedyś z Oconem w, w Brazylii. No to jest gość, który po prostu musi wygrywać i jak ktoś mu chociaż lekko w jego kaszę dmuchnie, to on nie odpuszcza, idzie po swoje. No i czasami to się kończy w taki sposób. Ja nie robiłbym z tego jakiejś gigantycznej afery, no bo bez przesady, ale też uważam, że no lepiej byłoby, gdyby Max tego po prostu nie zrobił, bo no jednak daje jakiś przykład innym ludziom, jednak fajnie byłoby, gdyby ludzie takich rzeczy nie robili i tak samo gdyby nie robił tego publicznie, w normalnym wyścigu pokazywanym, w którym no, ludzie się jednak ścigali, nie jechali tam tak totalnie dla zabawy, no to było ściganie. Dla mnie trochę słabo wyszło, ale czekam na Waszą opinię. Na temat Leclerca. Swoją opinię, słuchajcie, natomiast przedstawił jego szef, Fred Vasseur, i to są bardzo ciekawe wypowiedzi. Fred Vasseur mówił o tym w, we włoskim motorsporcie. Powiedział, że Charles Leclerc jest zdolny do robienia niesamowitych, wyjątkowych rzeczy. Czasami robi takie rzeczy, że ty nawet nie wiesz, skąd on to mógł zrobić, jak on to mógł w ogóle wykonać. To jest zawodnik, który zawsze myśli o wygrywaniu. Teraz nawet gdy jesteśmy za Red Bullem, on cały czas myśli i próbuje wygrywać. I czasami przez to właśnie naciska za bardzo, robi tak zwany overdriving, czyli jakby za bardzo się stara, próbuje wyciskać z tego samochodu za dużo, niż ten samochód tak naprawdę potrafi.
Fred Vasseur mówi, próbuję zrekompensować jakieś rzeczy ze strategią, będąc agresywnym czasami za kierownicą i podejmując pewne ryzyko, które może się później przerodzić w pewne błędy. Moim zadaniem jest kierowanie go w odpowiednią stronę. Teraz mamy samochód, który jest zdolny do przyjmowania, do zajmowania drugich miejsc i musimy być z tego dumni. No i to jest ciekawa wypowiedź, bo Fred Vasseur trochę pokazuje jakby słabszych stron Leclerca i mówi o nich wprost, czasami po prostu za bardzo chce. I jednocześnie Vasseur na temat Carlosa Sainza mówi, że Carlos z kolei jest bardzo równy, jest w stanie kontrolować swoje tempo i robi to trochę lepiej niż Charles. No i to ciekawa wypowiedź pod kątem tego, że gdy Vasseur przychodził do Ferrari, to się mówiło, no przecież Leclerc to jest jego pupilek, on na pewno będzie numerem jeden. Na razie też nie było potrzeby, żeby tutaj wybierać jakiś numer jeden, numer dwa, bo panowie po prostu gdzieś tam ścigają się na równi i o nie jakieś wielkie, wielkie cele. Ale to ciekawe, jak on bezpośrednio i publicznie tych kierowców porównał. Ja się z tą opinią mogę tylko zgodzić, bo są to moim zdaniem trafne wnioski. Fred Vasseur, słuchajcie, odniósł się w tym samym wywiadzie, w tej samej wypowiedzi też do plotek z włoskich mediów. Wedle tych plotek, tych plotek ostatnio było mnóstwo, zaraz Wam je przedstawię, ale w każdym razie według jednej z plotek Alex Albon ma być typowany do zastąpienia Carlosa Sainza w Ferrari w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym. No i Fred Vasseur powiedział, słuchajcie, jeśli ktoś mnie zapyta o to, czy Alex teraz robi świetną robotę, powiedziałbym tak, ale to nie znaczy, że jestem nim zainteresowany. Panowie mają jeszcze roczny kontrakt z nami, Sainz i Leclerc, więc nie wydaje mi się, że to jest kwestia, o której teraz musimy dyskutować. Ale tych dyskusji wokół rynku transferowego w Formule jeden ostatnio zrobiło się więcej, bo jeden z y, takich bardziej znanych dziennikarzy, który też bardzo często wrzuca bardzo dużo informacji, które ostatecznie później część się sprawdza, ale część nie. W każdym razie jakby dużo kolportuje takich zakulisowych informacji, e, takie, które mam wrażenie, że gdzieś tam usłyszał od dwóch osób i podaje dalej. No i teraz też to Joe Saward podał, że Carlos Sainz, są plotki, że ma iść do Audi od sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego, no tak naprawdę do takiej przybudówki Audi, bo taki pełny zespół fabryczny Audi to ma być od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Charles Leclerc miałby interesować się przejściem do Mercedesa, Lando Norris miałby interesować się przejściem do Ferrari i zdaniem Joe Saywooda niektórzy mówią nawet, że on już może mieć jakiś taki wstępny kontrakt podpisany, ale też teoretycznie Lando Norris ma być zainteresowany przejściem do Red Bulla i Red Bull ma być zainteresowany Lando Norrisem, bo chcą mieć mocny skład dwóch kierowców. No i teraz słuchajcie, żeby sobie to ułożyć. Carlos Sainz i Charles Leclerc kontrakty do końca sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Lando Norris w McLarenie kontrakt do sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego. Alex Albon, nie jest to publiczna informacja, ale co najmniej do końca przyszłego roku, bo tam była informacja, że to jest wieloletni kontrakt.
Czy jest ziarnko prawdy w tych plotkach? Pewnie jakieś jest. Pewnie z jakimś jednym kierowcą z tego, z tej układanki. Pewnie Joe Haywood ostatecznie trafi, ale ja bym się nie przyzwyczaił tak bardzo do tych plotek. Zobaczymy, co przyniosą następne miesiące. Dużo nazwisk tu pada, dużo kombinacji. Coś się pewnie sprawdzi. Carlos Sainz w Audi ma rzeczywiście sens. No, Lando Norrisem Red Bull trudno, żeby się nie interesował, bo myślę, że każdy zespół byłby zainteresowany tym, żeby Norris jeździł w ich składzie. Czy Leclerc szuka jakichś innych opcji? No pewnie szuka. Rozmawia z różnymi zespołami. I Toto Wolff jakiś czas temu mówił, że kiedyś Leclerc w Mercedesie, no dlaczego nie, ale na ten moment to nie jest temat. Więc takie rozmowy gdzieś tam za kulisami pewnie tak czy siak się toczą. Za kulisami Formuły jeden nie będzie już informacji na temat Nicka de Vriesa, no bo wiemy, że Nick de Vries w Formuły jeden się żegna, no i przemówił Nick de Vries na Instagramie, zapowiedział, że robi sobie dłuższą przerwę w ogóle od mediów społecznościowych. No i z tych ważniejszych rzeczy w tym jego krótkim takim bardzo oświadczeniu znalazły się podziękowania dla Red Bulla i Scuderii AlphaTauri za szansę, żeby spełnić swoje marzenie, ale oczywiście to bardzo boli, że ta szansa, o której tak długo marzyłem, skończyła się zbyt wcześnie. No a dalej no to jest takie, yy, takie, no to Wam przytoczę. Ale życie samo w sobie nie jest celem, życie jest podróżą i czasami trzeba iść tą mało utwardzoną drogą, żeby zajść tam, gdzie się chce. Kurde, Paul Coelho normalnie. Coelho. Jestem szczęśliwy, że możemy być w takiej uprzywilejowanej pozycji, możemy być dumni z naszej podróży, ja mogę być dumny z mojej rodziny. To jest po prostu kolejne doświadczenie. Idę teraz dalej i patrzę na kolejny rozdział. No i w zasadzie tutaj nie mam nic do dodania. To było oświadczenie Nicka de Vriesa. Czy będziemy bardzo za nim tęsknić? Chyba nie. Czy zbyt szybko został wyrzucony z AlphaTauri? Być może. Czy cieszymy się z powrotu Daniela Ricciardo? Tak jest. No to a propos Daniela Ricciardo, Christian Horner wypowiedział się w podcaście F jeden Nation, czyli tym oficjalnym podcaście Formuły jeden i było tam parę ciekawych wypowiedzi, przytoczę Wam trzy i zaraz jeszcze będzie temat o przekroczeniach budżetu, ten pewnie na który część z Was czeka. Słuchajcie, Christian Horner powiedział, że Daniel Ricciardo pewnie ma chęć, i przyznał to wprost, że ma chęć, żeby w dwa tysiące dwudziestym piątym roku usiąść obok Maxa w samochodzie Red Bulla. Christian Horner jasno zaznaczył, że na przyszły sezon Sergio Perez i Max Verstappen to jest mur, beton, skład. Nie jestem tego pewny, ale że zdaje sobie sprawę, że Daniel Ricciardo może mieć gdzieś ten cel z tyłu głowy. Ja myślę, że jeśli Sergio Perez dalej będzie się spisywał tak, jak się spisuje, to niewykluczone, że jednak w przyszłym sezonie składu Perez Max nie będzie. Christian Horner jasno przyznał i szczerze, ja nie byłem za Nickiem de Vriesem. <laughs> Powiedział też, że, bo to Helmut Marko wcześniej mówił, że no, ja byłem za Nickiem de Vriesem, żeby do nas przyszedł, a Christian Horner go nie chciał. No i Horner mówi, że ja po prostu nie widziałem tego, jak on się może wpasować w nasz juniorski program. To dla mnie było takie bardziej chwilowe zastępstwo. No dosyć brutalnie tutaj Nicka de Vriesa podsumował Christian Horner. No i też na temat całych, ca-, całego zaplecza i całego tła, jak to zatrudnienie Ricciardo wyglądało, że to po paru okrążeniach testów był telefon do Hornera, do Helmuta Marko.
No i Christian, Christian Horner powiedział, że rzeczywiście, że bardzo im zaimponował Daniel Ricciardo na tych testach, że rzeczywiście był bardzo szybki, że rzeczywiście te czasy dałyby jakieś mu całkiem wysokie miejsce w kwalifikacjach do Grand Prix Wielkiej Brytanii, ale przyznał też, że oczywiście przed testem też z Danielem Ricciardo rozmawiali i pytali się, czy jeśli byłaby taka opcja, że dobrze się spisze na teście i byłoby zainteresowanie ze strony Helmuta, żeby przejść do Alfa Tauri, to czy się Daniel na to zgadza? Daniel powiedział, że tak. I słuchajcie, ostatni temat z tego odcinka, czyli przekroczenie budżetu. Pamiętacie, w zeszłym sezonie Red Bull został ukarany mniejszym, potężną karą finansową, która zespołu aż tak nie boli, i zmniejszonym czasem w tunelu aerodynamicznym i w tych badaniach, w, w obliczeniach C F D. No i to było za sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy, a teraz F I A bada sezon dwa tysiące dwudziesty drugi. To sobie trwa, w zeszłym roku to się przeciągnęło do października, w tym roku spodziewane jest trochę wcześniej, ale pewnie to, znaczy na pewno to nie będzie w ciągu najbliższych dwóch, trzech tygodni. Limit budżetowy w tym roku sto czterdzieści milionów dolarów około, a mniej więcej, już nie będziemy wchodzili w szczegóły. No i słuchajcie, ciekawy artykuł znalazł się na Automotor und Sport, czyli na, w, w tytule, który już w zeszłym roku jako jeden z pierwszych podał informację, że jakieś zespoły ten limit przekroczyły i mieli z tym rację. I teraz też mają ciekawe informacje. Po pierwsze, Michael Schmidt, czyli autor tego tekstu, pisze, że F I A zatrudniła więcej ludzi w tym roku do badania tego, że w zeszłym roku to się tak przeciągnęło, bo mieli właśnie trochę mniej ludzi, a teraz mają więcej ludzi zatrudnionych, robią już teraz niezapowiedziane wizyty w ekipach, sprawdzają maile, wiadomości whatsappowe, generalnie badają. No i słuchajcie, są plotki w padoku, że co najmniej dwa zespoły teraz są na takim mocnym, jakby są, są podejrzewane przez F I A, że mogły rzeczywiście ten limit przekroczyć. Jakie zespoły? Nie wiadomo. I to jest dopiero jakby, że F I A jeszcze się tym zespołom bardziej przygląda, bo jest podejrzenie, że te zespoły mogły przekroczyć, ale ten proces cały czas trwa i ma, zespoły mają mieć informacje o tym, czy przekroczyły, czy nie, w około sierpnia. Ważna sprawa, jeszcze jedna. Ostatnio Wam mówiłem o tej dyrektywie technicznej F I A, która sprawiła, że zespoły nie mogą sobie tam robić jakichś lewizn typu zakładamy spółkę mniejszą, która nam będzie produkowała części, my za to mniej zapłacimy, więc będzie lepiej dla limitów. Nie, F I A wydała dyrektywę techniczną, tego zakazuje. Ale jest jeszcze luka polegająca na to, na tym, że jak budujesz jakiś super samochód drogowy, no to w sumie tam oficjalnie jakby nie możesz, ale w sumie nieoficjalnie, jeśli do niego wsadzisz trochę bebechów z F jeden i sobie będziesz tym samochodem gdzieś tam upalał na testach, czy robił jakieś rzeczy, które go będą rozwijały i przez to sobie rozwiniesz zespół samochód F jeden, no to to jest trochę taka szara strefa, ale to naprawdę musi być jakby taki super, super samochód. No i teraz dwa zespoły takie super, super samochody budują. Red Bull buduje auto, które nazywa się R B siedemnaście i tak naprawdę oni mówią, że to jest samochód z Formuły jeden z zakrytymi kołami, że to jest Samochód, który będzie wydrukowa-, wyprodukowany do dwa tysiące dwudziestego piątego roku w liczbie pięćdziesięciu sztuk i ma kosztować pięć milionów euro. No i też Aston Martin Valkyrie. To też jest samochód, taki super, super samochód, w którym ewentualnie takie rzeczy z F jeden można sobie przemycać. No i ponoć to jest taka szara strefa, do której ewentualnie F I A teraz za bardzo nie ma jak się jeszcze przyczepić, bo ta dyrektywa techniczna jakby tego nie jest w stanie ograniczyć. No i teoretycznie Aston i Red Bull mogą to sobie wykorzystywać. Ale jednocześnie to nie jest tak, że to te dwa zespoły są teraz podejrzane o przekroczenie limitów budżetowych. Nie, o tym nie ma mowy. Jakieś zespoły są podejrzewane o to, że przekroczyły, ale nie, to nie jest wyszczególnione, że te. O tych jest powiedziane o tej sytuacji z super samochodami. To był niemiecki Automotor Sport. Włoski Motorsport też podaje, że ich zdaniem z kolei trzy zespoły mogły przekroczyć limit, więc też się robi ciekawie. No i do tych rewelacji odniosła się już Światowa Federacja Sportów Motorowych, czyli F I A. W Sky Sports F I A przekazała informację, że te doniesienia nie są prawdziwe. Dopiero za kilka tygodni zakończy się proces sprawdzania zespołów. Kropka. No ale F I A w zeszłym roku już pisała, że jakby nie ma żadnych tutaj prawdziwych informacji w tych przeciekach, które były, a to informacje te trochę, trochę się jednak sprawdziły, więc no, trudno, żeby też inne oświadczenie wydali. Czekamy w każdym razie i jestem ciekaw, jak to się rozwinie, a Stefano Domenicali już zdążył się też w motorsport kropka com wypowiedzieć na temat kar i powiedział, że on to by chciał, żeby zespoły były karane surowo, bardziej surowo niż karą finansową, tylko to ma być kara sportowa. No i takie kary rzeczywiście sportowe są możliwe, bo jest możliwe odjęcie punktów, jest możliwe zawieszenie na jakiś weekend z, z Grand Prix, więc jestem ciekaw, jak to wezwanie Stefana Domenicalego do bardziej surowego karania będzie miało odzwierciedlenie w przyszłości, bo ostatecznie to F I A te kary nakłada. A ode mnie na dzisiaj to już wszystko. Cieszę się, że do Was wróciłem po tej krótkiej przerwie i widzimy się albo w niedzielę, albo w poniedziałek, raczej w poniedziałek. Trzymajcie się, cześć, cześć.